Au!
Stop, tatek.
No dobra, Mufinko, pójdziesz wcześnie spać.
Hej, nie! My dziś kładziemy się późno.
No i tutaj czerwone przejście się otworzyło. Dobra, teraz przejdę znowu ten parkour. Tutaj
Chyba zachorował na kichu psiku itis. Nie jestem pewna, więc za...
But nothing to worry about.
Well, that's good.
Cute outfits. Show off your style. Explore the
Sami, bawmy się!
Świeże warzywa.
To Danilo jest odpowiedzialny za niego, ale kiedy się już odwróci, Łaj naprawdę może narobić dużo problemów środkowym obrońcom drużyny PSG. A tak to.